Hejka, witajcie na moim kanale, zapraszam Was do obejrzenia mojego kolejnego filmiku. Tym razem będzie to, co jem w ciągu tygodnia i to jest coś zupełnie nowego, nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam. Jak już coś, to ograniczałam się chyba do dnia lub dwóch, nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek nagrywała coś dłuższego. Tak czy siak pomyślałam sobie, że to będzie fajna odmiana, plus sama zobaczę, jak to u mnie wygląda w praktyce, bo inaczej jest myśleć, że się zjadło tyle i tyle, a inaczej jest to zobaczyć później na większym ekranie, jak to naprawdę wyglądało. Także poszłam na całość. Po wtorku myślałam już, żeby przerwać ten eksperyment, ponieważ poszło mi tak średnio we wtorek, ale później sobie pomyślałam, że chcę być ze sobą szczera i z Wami również, więc nie poprzestanę. Będę kontynuować nagrywanie, tylko Wam po prostu pokażę i powiem, jak to wszystko wyglądało, żebyście też mieli obraz sytuacji. I też bardzo kiepski dzień był w piątek, to przyznaję, bez bicia. To było widoczne właśnie w tym, co jadłam. Poza tymi dniami było elegancko jak na mój gust, nie mogę sobie niczego złego zarzucić, z tym, że cały czas starałam się jeść intuicyjnie, a jak widzicie, moja intuicja dosyć często zawodzi i często muszę ze sobą walczyć. I wydaje mi się, że jednak będę musiała zmienić swoje nastawienie i po prostu zaplanować jakiś budżet i z tego budżetu później wydzielać odpowiednie porcje. Z tym, że też chcę znaleźć miejsce dla jedzenia rekreacyjnego standardowo, ale jednak to jedzenie intuicyjne u mnie wygląda tak, że mogłabym jeść cały dzień od rana do wieczora, czyli raz dziennie, ale cały czas. I najczęściej i najchętniej to jednak takie wysoko przetworzone, słodkie i tłuste jakieś tam pokarmy, gdzie później się czuję paskudnie po takim dniu, pod względem psychicznym i fizycznym, więc uważam, że póki ta moja intuicja jest zwichrzona, a jest już taka długiego czasu, to nie ma co jednak się bawić i postanowiłam, żeby wziąć się w garść i jednak zmienić ten sposób odżywiania się, więc kolejny filmik myślę, że będzie troszeczkę lepszy, mam taką nadzieję, bo raz na jakiś czas będę takie kręcić, żeby też widzieć swój progres, a nie ukrywam, że chciałabym troszeczkę zmienić wygląd swojej sylwetki i rzeczywiście mniej tego wysoko przetworzonego jedzenia jeść, nie pozwalać sobie na zbyt wiele na porządku dziennym, bo ja taka właśnie jestem, że codziennie się rozpieszczam i to jedzeniem, a tak być nie może, więc chcę się stąd wydostać z tego dziwnego takiego myślenia. Także kolejny filmik będzie już inny, ale ten jest taki, jaki jest, więc miejcie to trochę na uwadze. Sytuacja tutaj jest taka, że na początku jest to troszeczkę bardziej urozmaicone, aczkolwiek nie do końca. Plus ten tydzień był też taki dosyć ekonomiczny, bo rzeczywiście pod koniec już tej lodówce za bardzo nic tam ciekawego nie było.
I do tego jeszcze sama sobie gotowałam w tym tygodniu przez cały tydzień i chciałam zużyć to, co było kupione wcześniej, także na ogół te posiłki będą się powtarzać, duplikować. To będą takie zwykłe, normalne dni. Nic nie wymyślałam jakiegoś takiego bardzo skomplikowanego, ani nic takiego fancy, więc zobaczycie, jak to u mnie przeciętnie wygląda, ale też bywa ciekawiej, to Wam obiecuję, więc następnym razem będzie może tydzień, kiedy robię coś ciekawszego, tak jak dzisiaj na przykład miałam bardzo dobry obiad i aż ślinka nam ciekła. Chociaż było ciężko, ponieważ chciałam iść zjeść na mieście, a później by się to skończyło tak jak zawsze, ale się opanowałam ostatkiem sił i teraz nie żałuję. Ale już bez dalszego gadania, nie ma co przeciągać i przedłużać. Zapraszam Was do mojego co jem w ciągu tygodnia.
Czas na śniadanie, czyli placuszki z jabłkiem, skyrem, jajkiem i cynamonem i jesienną porą są idealne. Przekąska, banan, szybka i dobra, obiad równie szybki i smaczny, sadzone ziemniaki, fasolka mrożona, przekąska, skyr naturalny plus dwie figi. No i poszłam troszeczkę poćwiczyć, rozruszać te kości. Łaciuś przyszedł skontrolować, jak tam sytuacja się ma, ale miała się na szczęście całkiem dobrze, bo wcześniej byłam na siłce i chciałam te zakwasy troszeczkę zniwelować ruchem. Przekąska, właściwie deser, czyli lody Magnum z migdałami, moje ulubione. Kupiliśmy 4 sztuki, bo była promka. Kolacja, serek wiejski, bułka, warzywa i paluch serowy. Łaciuś i jego toaleta wieczorna jest przeuroczy, przekochany. Kolejny dzień to samo śniadanie, czyli placuszki z cynamonem i jabłkiem. I tutaj już robię sobie obiad do pracy. Wzięłam kalafior i tofu wędzone, jedyne jakie miałam w lodówce. Do tego taki ryż z warzywami. Tak wygląda, gdy jest suchy. Poleciła mi go koleżanka z roboty. A tak po ugotowaniu. Dosyć fajna alternatywa. No i tutaj znowu skyr naturalny i banan w trakcie pracy i ten sam obiad co dzień wcześniej, bo jest szybki i prosty. No i po pracy sobie czytamy troszeczkę z Łaciusiem, bo wciągnęła nas historia. I znowu deser, ale tym razem 2 lody zjadłam, papucha również. I tak mnie przymuliło, że troszeczkę leżeliśmy, pączek od papucha, bo przywiózł i do tego jeszcze chałwa tradycyjna, która jest swoją drogą smaczna. I zjadłam 2 łyżeczki w sumie tego dnia tej chałwy. Dosłodziłam się troszeczkę, nie powiem. Kolacja, tosty z serem i z ogórkami konserwowymi, ale nie mogło zabraknąć keczupu. I na koniec Hotel Paradise idealnie odmóżdża. Kolejny dzień i tym razem placuszki twarogowe z figą i z dżemem truskawkowym, 100% owoców.
Przekąska do pracy, czyli skyr Fruwita w tubce i gruszka. Taki se, powiedziałabym. Gdy szłam, padał deszcz, dobrze, że miałam plecak, bo dzięki temu mogłam swobodnie nieść parasolkę. Ogólnie ten rok jest dosyć chłodny moim zdaniem i jakiś taki właśnie deszczowy. W pracy owocowa środa, więc mam warzywa tutaj na przekąskę. I tak właśnie wyglądał obiad, który zrobiłam sobie dzień wcześniej. I na siłce byliśmy, mimo że mi się bardzo nie chciało, ale potem ucieszyłam się, że jednak pojechaliśmy, bo zamiast jeść, ćwiczyłam. Kolacja, paróweczki 100% z piersi z kurczaka, jajo sadzone, do tego bułka, ketchup, musztarda, warzywa i herbatka. No i deser. Chałwa znowu, ale tym razem tylko jedna łyżeczka. Kolejny dzień i placuszki twarogowe, ale tym razem ze śliwką z roboty, którą przyniosłam. Przekąska, skyr znowu, ale truskawkowy i jabłko. No i jadę sobie do pracy i tego dnia pamiętam, że było bardzo, bardzo, bardzo zimno i wiał przeraźliwie zimny wiatr. Tutaj już w robocie, nie krępowałam się tak bardzo i nagrałam troszeczkę i wracam do domu, do Łaciusia. To jest mój ulubiony moment dnia, powrót właśnie do domu, do Łaciusia. Myślę o nim zawsze, gdy jestem w pracy intensywnie. O papuchu mniej, <laughs> ale też o nim czasem myślę. I przekąska, czyli mini kiwi oraz tost z tuńczykiem, majonezem, solą i pieprzem. Mały spacerek, piękne te liście. Kocham jesień.
Właśnie szłam z papuchem do domu i szła taka dziewczynka, nie wiem, 8-9 lat i przeszła obok mnie obojętnie, tak o, a do papucha powiedziała dzień dobry i się zawiodłam.
I czas na kolację, jaja na twardo gotowane przez papucha, z chlebem bez smarowidła, bo nic takiego nie było, warzywa i paluch serowy. No i oglądaliśmy Alice in Borderland 3, ale takie nie za bardzo nam podeszło. Na deser zjadłam daktyla mediol z masłem orzechowym i słonecznikiem. Kolejny dzień, czyli piąteczek, piątuniu, ale zaczął się już fatalnie, lodówka praktycznie pusta. Nie wiedziałam, co zjeść, więc stanęło na standardzie, czyli na twarogu, dżemie i jaju. I tak wyglądały te placuszki. Nie wiem, z czym przesadziłam, chyba z proszkiem do pieczenia, ale nie dało się z tym nic za bardzo zrobić, więc zrobiłam sobie skyr bowl z jogurtu pitnego i do tego dodałam ostatniego banana i trochę dodatków. I resztę tego skyra później wypiłam na przekąskę z kiwi i do tego jeszcze zjadłam krówki z roboty, ale jakie one były dobre, ciągnące się, idealne, takie jak lubię. Następnie z racji, że na obiad nic mi się nie chciało robić, to tosty znowu z serem i z keczupem. Potem znowu tosty, ale tym razem z nutellą i jak widzicie, nie żałowałam sobie tej nutelli. Była przepyszna, muszę przyznać, i tosty również zaspokoiły mój głód w jakimś tam stopniu, ale tylko niewielkim niestety.
Właśnie sobie leżę pod kocem i skończyłam już robotę na dzisiaj. W każdym razie śmiać mi się chce, bo skarżyłam się trochę papuchowi, że nic nie ma w lodówce, nie miałam nic do zjedzenia takiego konkretnego na obiad i że otworzyłam Nutellę. A on mi napisał, no, że skoro nie ma nic w lodówce i jest tylko Nutella, <laughs> to oznacza, że trzeba jeść tylko Nutellę.
Łaciuś standardowo nie odstępował mnie na krok. Zjadłam jeszcze płatki Nesquik, ale bez mleka, bo lubię też suche. I patrzcie, jak wiało tego dnia. Aż się wyjść z chałupy nie chciało, ale trzeba było. Piękne kubeczki były w Biedrze, a tutaj zupka chińska curry z Vifona i do tego rogal śniadaniowy na kolację. <laughs> Haha, tak wyglądała ta zupka, moja ulubiona, i prażynki krewetkowe. Papuch wziął, więc podzieliliśmy się na pół, mniejsze zło. W sobotę z kolei miałam już jogurt grecki, więc zrobiłam sobie taki jogurt bowl ze śliwkami, figami i standardowymi dodatkami, orzeszkami. Do tego później posiłce przekąska w postaci mozzarelli oraz pomidora. Moim zdaniem najlepsze kombo, takie w sam raz, sól i pieprz. Później do obiadu ugotowałam sobie taki oto makaron z zielonego groszku. I obiad zrobiłam z pomidorków, z łososia dla dzieci, bo jest bez skóry, a ja nienawidzę skóry w łososiu, bo muszę ją odkrawać. I całość zapiekłam w piekarniku i tak kontrolowałam troszeczkę, bo nie byłam pewna, jak to smażyć tam, piec właściwie, czy co tam. I zgniotłam to wszystko razem, wymieszałam i powstał z tego całkiem fajny kremowy sos. Nie trzeba było jakoś szczególnie solić, wystarczyło popieprzyć i tak to wyglądało, a co najlepsze, to smakowało papuchowi i to mnie cieszy. Później wybraliśmy się troszeczkę na miasto i do Starbucksa, bo miałam dwa kupony ze Starbucksa, więc chciałam je wykorzystać na kawę. I ja sobie wzięłam pumpkin spice, a papuch velvet tiramisu czy jakoś tak i tak średnio mi podeszło, nie było bitej śmietany. Chciałam reklamować, a nie mogłam, bo nie miałam paragonu. Kolacja, serek wiejski, papryka i rzodkiewka plus herbata standardowo do kolacji. Zawsze piję herbatę po jedzeniu, nie w trakcie. Taka ciekawostka, papuch wcina zupkę chińską, a tutaj kolejna przekąska, czyli warzywa, takie o, z kukurydzą, tylko to jedno zjadłam. 1/3, o, tak to określę. Kolejny dzień, kolejny jogurt bowl, ale tym razem z słonecznikiem, a nie z orzechami. Przekąska skyr pitny, do tego obiad, pierś z kurczaka, ziemniaki, fasolka szparagowa, tym razem świeża, niemrożona, banan do czytania książki i no deserek w postaci jeżyków trzech. Pyszne były. No i kolacja znowu tosty. Zabijecie mnie za te tosty. Cały czas tylko tosty jadłam w tym tygodniu. Masakra.
Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i widzimy się w kolejnym buźka.